Ponad czterdzieści fotografii oraz dwadzieścia obrazów inspirowanych motywem energii i natury Warmii i Mazur to efekt zakończonej pierwszej edycji Międzynarodowego Pleneru Artystycznego Energia w Naturze w Ełku. Realizacja projektu była możliwa dzięki LitPol Link, polsko-litewskiej spółce należącej do operatorów systemów przesyłowych polskich sieci elektroenergetycznych w Polsce oraz Litgrid na Litwie. LitPol Link koordynuje pracę przy projekcie budowy połączenia elektroenergetycznego między Litwą a Polską i prowadzi szereg projektów społecznej odpowiedzialności biznesu na terenach, gdzie realizowana jest inwestycja. W ramach trwających od siódmego do czternastego września dwa tysiące czternastego roku warsztatów artystycznych studenci Wileńskiej Akademii Sztuk Pięknych oraz Politechniki Łódzkiej mieli okazję obejrzenia budowanej obecnie stacji przekaźnikowej Ełk Bis, która jest jednym z kluczowych elementów połączenia elektroenergetycznego Polska-Litwa. Obecnie inwestycja jest gotowa w czterdziestu pięciu procentach. Zakończenie wszystkich prac nad budową mostu energetycznego, której celem jest domknięcie tak zwanego pierścienia bałtyckiego, czyli okrążającego Bałtyk ciągu połączeń sieci energetycznych, planowane jest na koniec dwa tysiące piętnastego roku. Łączny koszt inwestycji to ponad pięćset milionów euro. Linia po polskiej stronie będzie miała sto dwanaście kilometrów długości. Litewski odcinek będzie liczył pięćdziesiąt jeden kilometrów. Budowa połączenia LitPol Link została wpisana na listę inwestycji strategicznych Unii Europejskiej. Pracy indywidualnej młodych artystów towarzyszyły spotkania w grupach, przeglądy materiałów i dyskusje o współpracy polsko-litewskiej, kulturze i geopolityce. W najważniejszej debacie na temat budowania mostów i tworzenia pozytywnej energii pomiędzy Polską a Litwą poprzez współpracę środowisk artystycznych i samorządów udział wzięli artyści, performerzy oraz naukowcy z Wileńskiej Akademii Sztuk Pięknych oraz Politechniki Łódzkiej. Dyskusję prowadził i moderował Jacek Pochłopień, redaktor naczelny polskiej edycji magazynu Forbes. Plener zakończył się wystawą prac, w której udział wzięli goście specjalni, wójt gminy Ełk Antoni Polkowski oraz dyrektor Ełckiego Centrum Kultury Aneta Werla. Fotografie i obrazy będzie można obejrzeć podczas wernisaży organizowanych w ośrodkach kultury i biznesu w Polsce i na Litwie do końca dwa tysiące czternastego i przez cały dwa tysiące piętnasty rok. Pierwszy wernisaż odbył się podczas Wschodniego Kongresu Gospodarczego w Białymstoku, gdzie pracę studentów oglądał między innymi prezydent Bronisław Komorowski.